A wiadomość prawa wszechświata, przekazana Tobie tego dnia, ma głębokie znaczenie. Siły niebiańskie manifestują się, aby podkreślić wewnętrzną ważność nadchodzących 4 dni w Twojej podróży. Skomplikowana sieć kosmiczna ujawnia bliskość nieoczekiwanych możliwości, przynosząc nie tylko obietnice materialnego dobrobytu, ale także korzystny wpływ pomyślności, budujących odkryć i obfitości radości, które płyną w Twoją stronę. Ten moment jest wyjątkowo korzystny, gdzie intrygi losu są tkane z boskimi nićmi, ukazując obraz potencjału bezgranicznego dla Twojej przyszłości. W tym chwilowym momencie cudowne wydarzenie pojawia się jak boska iskra, oświetlając ścieżkę przed Tobą. Ważne jest utrzymanie odporności, oparcie się pokusie rezygnacji i wytrwałość, gdyż siły kosmiczne spiskują na Twoją korzyść. Zdecydowanie zaleca się, abyś dbał o i chronił swoje błogosławieństwa, stawiając tarczę przed wpływami złośliwymi, które mogą próbować przeszkodzić Ci w podróży. Ponadto nowy rozdział ukazuje się na Twojej ścieżce, prezentując cenną okazję przesiąkniętą miłością i wiarą. Ci, którzy zachowują pamięć o Tobie w swoich myślach, którzy są więźniami jawnych marzeń z Tobą, są bliscy materializacji się w Twojej rzeczywistości. Atmosfera jest nasycona miłością, tworząc żyzną glebę dla ugruntowania istotnych więzi uczuciowych. W ciągu nadchodzących dni przewiduje się nadejście złotej okazji. Dlatego ważne jest, abyś pozostał otwarty na błogosławieństwa i cuda, które rozwiną się przed Twoimi oczami. Ten okres jest kształtowany, aby podnieść Twoje ducha i przynieść osiągnięcia, sukcesy oraz głęboką miłość, która rozbrzmiewać będzie we wszystkich aspektach Twojego istnienia. Otwórz się na cudowności, które się rozwijają i w pełni wkrocz w swój czas miłości, dobrobytu, osiągnięć i rozkoszy. Wyrażam głęboką wdzięczność każdemu z Was, rozpoznając pozytywny wpływ, jaki każde istnienie ma na budowę tego szczególnego rozdziału. Serdeczne podziękowania dla wszystkich. Niech dźwięczna wdzięczność towarzyszy każdemu krokowi na tej drodze błogosławieństw, która rozwija się przed Tobą. To była dzisiejsza wiadomość, mam szczerą nadzieję, że się podobała. Czekam z niecierpliwością na Was w kolejnym filmie. Do tego czasu, niech boskie światło prowadzi każdy z Was. Do zobaczenia.